Pójdę po Stasie. A, Stasiu, tutaj już jesteś. Stasiu, zostań. Napisz opowiadanie tak na cztery kartki. Ładnie napisałeś, Stasiu. Stasiu bardzo szybko zasnął. Po męczącym dniu. Stasiu, pora wstać. Ła! Dzisiaj sobota, jedziemy do dziadków. <laughs> No dobra, już idziemy na dół, tato. O, dobrze, że jesteście. Śniadania nie zjemy w drodze, weźcie też plecaki. I wypakujcie bagaże. Jedziemy samochodzikiem. Jedziemy samochodzikiem. Witajcie! Witajcie, dziadkowie, witajcie! Pójdźmy do domu. Jak wam minęła droga? Dobrze. No to chwilę tutaj porozmawiajmy. Babciu, a gdzie moja czapeczka? Już wyjmuję. He, dziękuję. Witajcie! W końcu Red Team w komplecie. Stasie. Lecz Stasiek, jutro się rozpoczniemy przygody, bo dzisiaj już jest za późno. Chodźmy. Stasiu bardzo szybko zasnął po męczącym sobotnim dniu. Psz.